Mi się trudno powstrzymać, bo tam jest parę takich rzeczy, które są no, naprawdę śmieszne, więc jak się to ogląda, to z przyjemnością się ogląda. Natomiast jest zupełnie inną rzeczą to, że jeśli ci ludzie używają tego typu środka przekazu, środka komunikacji, bo to jest jakiś środek komunikacji. I jeśli oni używają pojęcia mem, to oni powinni zdawać sobie sprawę z tego, że używają języka, który został im narzucony. Ponieważ pojęcie memu w dzisiejszym świecie i w dzisiejszym języku jest produktem jednego z największych barbarzyńców, jacy funkcjonują od wielu lat, mianowicie niejakiego Dawkinsa, który jest zresztą twórcą, jakby nie wchodźmy w sprawę Dawkinsa, bo jeżeli ktoś jest zainteresowany, to wystarczy, że sobie poczyta jego książki, poczynając od tego samolubnego genu, czy jak to się tam nazywało.